Mam 19 lat, jestem w ostatniej klasie technikum i szczerze boję się o swoją przyszłość. Nie z powodu egzaminów czy studiów, ale dlatego, że praca, o której marzę, za niedługo może w ogóle nie istnieć. Dzisiaj pokażę Ci dane, które mnie przeraziły i wyjaśnię, dlaczego to nasza generacja będzie pierwszą generacją, która będzie musiała walczyć z maszynami o każde miejsce pracy. Cześć, jestem Maciej i jak wcześniej wspominałem, mam 19 lat. I jak większość moich rówieśników zastanawiam się nad moją przyszłością zawodową. Ale w przeciwieństwie do innych pokoleń my musimy sobie w ogóle zadać pytanie, czy my będziemy mieli jakąkolwiek pracę. Dzisiaj przeanalizuję najnowsze raporty o wpływie AI na polski rynek pracy. Sprawdzimy, które zawody są najbardziej zagrożone i co najważniejsze, czy młodzi ludzie mają w ogóle jakiekolwiek szanse w tej walce z maszynami. Ostrzegam, niektóre dane mogą być niepokojące. Dobra, to może zacznijmy od liczb, które sprawiły, że nie mogłem spać przez kilka nocy. Według najnowszego raportu NASK i ILO aż 5,1 miliona miejsc pracy w Polsce, to tak 30% miejsc pracy w ogóle jest podatnych na automatyzację poprzez AI. I to nie jest żadne science fiction, bo to już się dzieje teraz. Ale co to w ogóle znaczy dla takiej osoby jak ja? Otóż najbardziej zagrożone są takie zawody, które spełniają młodzi ludzie. Na przykład pracownicy biurowi. 71% wszystkich zadań, które wykonują, może być zautomatyzowane przez AI. Następną grupą są kasjerzy i sprzedawcy. Już pewnie sami zauważyliście, że jest pełno kas samoobsługowych i większość tego działania jest rzucane na klienta bądź na maszyny, które wykorzystują w pewnym stopniu AI. Kolejną mogą być uwielbiani przez wszystkich pracownicy obsługi klienta. Pewna indyjska firma, chociaż może hinduska? Tak czy inaczej, ta firma zastąpiła 90% swoich pracowników AI.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
A najgorsze jest to, że to jest dopiero początek. Oznacza to, że my, młodzi ludzie, wchodzimy na rynek pracy w momencie, kiedy on po prostu się kurczy. Ale pewnie myślisz, Maciej, to tylko teoria, przecież w praktyce nie może być aż tak źle. To zobaczmy. To, co odkryłem o polskim rynku, pokazuje, że AI to nie jest nasz jedyny problem. Już teraz, bez tej automatyzacji, młodzi ludzie mają ogromne problemy ze znalezieniem pracy. Spójrzmy na fakty. Bezrobocie wśród młodzieży przekracza 10%, IT, które miało być naszym Eldorado, tylko 3%, to propozycje stanowiska junior. A większość ofert wymaga doświadczenia, ale nikt nie chce nas szkolić. No i coraz więcej firm oferuje umowy B2B, czyli takie bez urlopu, bez chorobowego i bez tego typu innych przywilei, które byśmy mieli na etacie. I tu pojawia się pewien paradoks. Jednocześnie mamy najniższe bezrobocie w historii, ale wszyscy szukają pracy. Dlaczego? No bo jakość tych miejsc pracy jest wręcz tragiczna. Sam widzę to wśród moich znajomych. Mój kolega, nazwijmy go Michał, wysłał ponad 150 CV. Świeżo po studiach informatycznych i dostał tylko dwie oferty. Obie na P2P za około 20 zł za godzinę. No przepraszam bardzo, ale to jest mniej niż najniższa krajowa. Więc jeśli AI nie zabierze nam od razu pracy, to system już teraz nas nie wspiera. Ale możemy też spojrzeć na to z innej strony. Może AI nie jest takie straszne, może ci eksperci się mylą. Geoffrey Hinton, ojciec AI i laureat Nagrody Nobla, twierdzi, że najbardziej perspektywicznym zawodem dla ludzi jest, uwaga, uwaga, Hydraulik. Ale czy eksperci rzeczywiście wiedzą, co się stanie? Historia pokazuje, że przewidywanie przyszłości technologii to istna loteria. Mogę podać parę przykładów. W 1966 roku twierdzono, że psychoterapeuci będą zastąpieni. Pewnie się pytacie jak. Powstał wtedy chatbot Eliza. Jednak minęło już 60 lat od tej przełomowej sytuacji i psychoterapeuci nadal istnieją. Możemy też pójść tak bardziej ogólnikowo. Każda rewolucja przemysłowa miała zastąpić ludzi maszynami, a jednak powstawały nowe miejsca pracy. Ale jest pewien problem, a mianowicie tempo zmian. Przemysław Dębiak, zresztą Polak, który pokonał OpenAI w konkursie programistycznym, pokazał, że ludzie nadal mają szansę. Tyle, że był potem strasznie wyczerpany. W zasadzie to ledwo wytrzymał. A co z błędami AI? Chat GPT halucynuje od 33 do 48% wszystkich swoich wypowiedzi, co oznacza, że w zasadzie co druga odpowiedź może być nieprawdziwa, więc może nie jesteśmy jeszcze skazani na porażkę. Ale czy to wystarczy? Okej, ale załóżmy najbardziej pesymistyczny scenariusz, czyli że AI zastąpi większość prac. W tym przypadku istnieją trzy główne scenariusze tego, co może się wtedy stać. Jeden z nich brzmi jak utopia, a drugi jak dystopia. Ekonomiści i futuryści przedstawiają różne wizje przyszłości. Każda ma swoje konsekwencje dla młodych ludzi. Pierwszy scenariusz zakłada wielką katastrofę. Masowe bezrobocie, szczególnie dla osób młodych, ze względu na brak doświadczenia ani żadnych szczególnych umiejętności na rynku pracy. Tylko bogaci właściciele kapitału korzystają z AI. Społeczne niepokoje i ekstremizm polityczny. No i z tego, co powiedziałem, wynika, że my jako młodzi ludzie zostajemy bez perspektyw. Drugi scenariusz to nowe miejsca pracy. Przez to, że powstało AI, powstają nowe zawody, no, których nie możemy przewidzieć, ponieważ nie jest to przewidywalne. Prawdopodobnie ludzie będą przechodzić na bardziej kreatywne stanowiska, ale wymaga to ciągłego uczenia i adaptacji. Trzecią jest uniwersalny dochód pasywny, czyli państwo płaci dla wszystkich za samo istnienie. Ludzie mogą się rozwijać, spędzać czas z rodziną, ale czy to by nie zabiło motywacji do pracy? Jako 19-latek patrzę na to wszystko i myślę sobie, w których tych światów ja będę żył za 10 lat? Czy będę musiał konkurować z robotem o pracę w McDonaldzie? Czy może będę rozwijał swoje pasje dzięki Ubi? Prawda jest taka, że nikt nie wie. I to jest najbardziej przerażające. Ale czy to oznacza, że powinniśmy się poddać? Może nie możemy przewidzieć przyszłości, ale powinniśmy się na nią przygotować. Jako młode pokolenie mamy jedną zasadniczą przewagę. Jest nią czas. Możemy się uczyć, adaptować i przygotować. Oto, co na przykład możemy zrobić? Po pierwsze, rozwinąć umiejętności, których AI nie może zastąpić. Czyli na przykład, żeby parę wymienić, to kreatywność i innowacja, inteligencja emocjonalna, umiejętności interpersonalne oraz krytyczne myślenie. Drugą może być nauczenie się współpracy z AI. Zamiast konkurować z samym AI, możemy nauczyć się go używać jako narzędzie. Chociażby programiści teraz używają AI do pisania bardziej uciążliwego kodu, a copywriterzy używają AI do inspiracji. Po trzecie, możemy być elastyczni, co oznacza choćby być gotowym do zmiany zawodu, ciągłe uczenie się nowych umiejętności, budowanie różnorodnego portfolio kompetencji. Sam już uczę się korzystać AI w montażu wideo. Zamiast bać się, że zastąpi mnie w edycji, uczę się, by pomógł mi być lepszym. Ponieważ kluczem nie jest sama walka z AI, tylko nauka życia wraz z nim. Czy AI zabierze nam pracę? Szczerze? Nie wiem. Nikt nie wie. Ale wiem jedno. Jako młode pokolenie nie możemy pozwolić sobie na bierność. Nie możemy czekać, aż ktoś zdecyduje o naszej przyszłości. Może za 10 lat będę pracował w zawodzie, który jeszcze nie istnieje. Może będę współpracował z AI, które będzie moim partnerem, a nie konkurentem. Może rzeczywiście będę hydraulikiem, jak radził Geoffrey Hinton. Przyszłości nie da się przewidzieć, ale można się na nią przygotować. I to właśnie zamierzam zrobić. Jeśli też jesteś młody i martwisz się o przyszłość, napisz w komentarzu, jak się przygotujesz na zmiany rynku pracy. Może razem znajdziemy jakieś lepsze rozwiązanie. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej treści o tym, jak młodzi ludzie mogą radzić sobie w zmieniającym się świecie. I pamiętaj, przyszłość należy do tych, którzy się na nią przygotują. No cóż, do zobaczenia w następnym filmie.